Kochacie swoją mamę, to, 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 to zostawcie tutaj łapkę w górę i suba. Wczoraj tobie powiedział na YouTube kamerzysta ostro nitro. O, no dobra. Kamerzysta ostro o nitro. Dobra, zobaczmy. A to chyba to widziałem, nie? To?
Thenitrozyniak, przestań w końcu przeinaczać moje słowa, bo to zaczyna się robić naprawdę śmieszne. Wczoraj byłem troszeczkę podchmielony, to fakt, dlatego zaoferowałem ci walkę w korzystnej, moim zdaniem, dla ciebie formule, bo z wyłączeniem mojej lewej ręki. Ty cały czas mówiłeś na swoich live'ach, że chcesz ze mną walkę, że chętnie wpierdoliłbyś mi, żebyś mnie rozjebał. Dlatego ja taką walkę chcę ci zaproponować, bo widziałem, że przegrałeś swoje dwie ostatnie walki, więc wiem, że nie wyszedłbyś już ze mną w normalnej formule. Dlatego zaoferowałem ci walkę z wyłączeniem mojej lewej ręki, żebyś miał jakiekolwiek szanse. Po ostatnich streamach naprawdę widzę, że u ciebie psychika siedzi, więc chcę ci po prostu dać możliwość tutaj, no nie wiem, może ci się uda, może mnie najebiesz, może będziesz mieć chęć znowu do treningów, może będziesz mieć znowu chęć do życia, no bo ostatnio jesteś jakiś taki wypalony strasznie e, i taki, no mdły jesteś, Nitro, ostatnio, bardzo mdły jesteś, przestraszony taki chłopak z ciebie, dlatego chcę ci dać szansę. Bo ty byłeś tak
Kurwa, kamerzysta chce mi dać szansę. Wow. <clears throat>
taki dobroduszny i chciałeś mi dać walkę, jak ja siedziałem w areszcie. No, coś niesamowitego. Nitro, kozaczku, e, chcesz się bić z kimś, z kim nie możesz się bić, ale jak już ktoś wychodzi, no to, <laughs> to, już, to już zmieniasz zdanie. E, dlatego Nitro, tutaj całkowicie e, to jest poważna propozycja z mojej strony. E, chcę ci dać szansę, żebyś mógł swoje słowa, te, że mi wpierdolisz, że mi rozjebiesz łeb, że mnie zakatujesz w tym oktagonie, e, przekuć w czyny. Wyłączam lewą rękę, być może ci się to uda, być może rzeczywiście tak będzie, no bo ja będę tak naprawdę kaleką w tamtej walce, więc no będzie ci dużo, dużo łatwiej. Może ci się uda, Nitro. Spróbuj.
Ty, bo ogólnie kamerzysta w sumie rapuje. Załóż wytwórnię, kurwa, z Sentino. Dogadacie się. A walki to się nie, nie na TikToku zdobywa, tylko do Goli napisz. Więc no. Mnie to i tak, mnie to i tak śmieszy. Bo kiedyś mi swojego przydupasa Kruszwila wysyłał na walkę. Teraz już prezes, kurwa, idzie. Teraz już prezes chce się bić. Napisz do Goli, jak mi coś zaoferują, to pomyślę. No.